W sali działdowskiego Centrum Kształcenia Ustawicznego odbył się wykład Aleksandry Kuczko z olsztyńskiego NFZ dotyczący profilaktyki senioralnej.
Spotkaliśmy się dziś w Działdowie na spotkaniu dotyczącym szeroko rozumianej profilaktyki zdrowotnej. Omówiliśmy materiały dotyczące samodzielności w poruszaniu się w systemie opieki zdrowotnej. To znaczy, gdzie na stronach Funduszu Zdrowia i Ministerstwa Zdrowia można znaleźć informacje bardzo przydatne dla pacjentów, gdzie się leczyć, jakie są kolejki oczekujących oraz między innymi właśnie profilaktyczne programy zdrowotne. Omówiliśmy portal diety NFZ, na którym samodzielnie można stworzyć dietę spersonalizowaną. Jest to niezmiernie ważne dla naszego zdrowia na co dzień. Każdy z pacjentów, z Państwa może to zrobić samodzielnie, korzystając z portalu, na którym znajduje się 19 różnych planów żywieniowych. Jest możliwość wyboru liczby posiłków, możliwość eliminacji między innymi laktozy, glutenu czy mięsa, również lista zakupów. Więc są to informacje dla Państwa dostępne, portal jest nieodpłatny i można to zrobić samodzielnie w domu, a jak wiemy, sukces nasz, czy będziemy zdrowi, czy nie, jest bardzo ważny na co dzień, więc profilaktyka pierwotna, o której dzisiaj rozmawialiśmy, dotyczy każdego z nas.
Spotkanie zorganizowały Polskie Stowarzyszenie Diabetyków Koło Miejsko-Powiatowe w Działdowie oraz Działdowskie Stowarzyszenie Amazonki.